Witam Was w kolejnym moim niecodzienniku, tym razem na polowaniu zbiorowym. Jestem na Wielkich Łowach Puszczy Żagańskiej. Jest ze mną Dawid, który czai się tutaj, żeby coś ustrzelić, tak samo jak ja. Jesteśmy na pierwszym pędzeniu, polujemy w kole łowieckim Bóbr Żagań. Pierwsze pędzenie. Wszyscy jesteśmy już rozstawieni. Jeśli Wam pokażę, tam koledzy siedzą już z boku. Tym razem, albo inaczej nie tym razem, tylko na początek wylosowałem stanowisko na czole miotu, na czole pędzenia. Las przed nami, wysoki sośniak z niskim podszyciem, a więc widać do przodu dobrze. Podobno jest tutaj sporo jelenia, trochę dzika, bardzo mało sarny. Tam z boku jest taki zrąb, ale mamy też tam już kolejnego kolegę, który pilnuje tego miejsca. Strzał do tyłu nie będzie łatwy, bo mamy zwartą ścianę lasu, więc tak naprawdę tylko strzelanie za drogą nam zostaje. Prowadzący polowanie pozwolił strzelać tutaj do miotu, do stojących jeleni. Polujemy bardzo blisko trasy ekspresowej prowadzącej w stronę granicy z Niemcami. Mimo to, że jesteśmy blisko tej ekspresówki, to nie słychać samochodów. Natomiast bierzemy bardzo duży pierwszy miot. To jest, o ile dobrze policzyłem, 8 albo 9 oddziałów leśnych, więc naprawdę spory kawałek. No i czekamy, co się wydarzy. Jak to bywa na pierwszym polowaniu, zwarci, gotowi i czekający na rozwój wypadków. Błąd jest taki, że nie zabraliśmy stołków ani ja, ani Dawid, więc będziemy sobie musieli postać. Cała reszta ma stołki sąsiadów z boku, więc wszyscy sobie siedzą i czekają. Oni wiedzieli, że te pierwsze pędzenia, czy pędzenia tutaj w tym kole są bardzo długie. Więc tak popatrzyliśmy, że każdy miał stołek. Więc na przyszłość trzeba zabierać stołek. To na razie tyle. Później powiem Wam, co się dzieje. Będziemy opowiadać dzisiejszy dzień. Ja będę opowiadał. Tymczasem.
Witajcie ponownie. Ostatnie pędzenie w kole, w którym poluję na Wielkich Łowach Puszczy Żagańskiej. Bardzo intensywny dzień, w sensie spacerowo. No, nie udało się. Chłopaki starają się jak mogą, ale jest cała masa grzybiarzy w lesie i wszędzie ta zwierzyna jakoś nam umyka wcześniej z miotu i w tych miotach nic nie ma. Tym razem jesteśmy w takim miejscu, gdzie mamy pas, taką przecinkę fajną z jednej i z drugiej strony, a polujemy już na pasie takim roboczym, przy pasie taktycznym poligonowym. Tutaj podobno grzybiarze się już nie zapuszczają za bardzo, więc jest szansa, że to będzie miot pocieszenia. A jak będzie, to się dowiemy za chwilkę. Fajnie to wygląda. Paprocie, gęsty lasek. Taki, jak widzicie, dużo brzózek. Gdzieś tam w oddali trochę sosny. No, taki teren i jelenie, i dziki lubią. Więc bądźmy dobrej myśli. Jeśli nic nie upolujemy, to przynajmniej zwierzyna będzie na pokocie, bo z tego, co udało mi się dowiedzieć, w innych kołach coś tam postrzelano, ale co i ile, no to będzie wiadomo, jak dojedziemy na miejsce tam, gdzie będzie pokot. Dawid, jak jest?
Na szczęście coraz bliżej końca. <laughs> To główna zaleta. Z mojego punktu widzenia oczywiście. Bo ja lubię tylko takie miejsca, gdzie jest dużo zwierzyny i gdzie mogę ją upolować moją kamerą.
Słuchaj, powiedziałeś, że jesteśmy na najbezpieczniejszym polowaniu jak do tej pory.
A tak, to mi się też bardzo podoba, ponieważ jeszcze nie było ani jednego strzału, więc to jest na pewno najbezpieczniejsze polowanie tutaj w okolicy. Także szacun. Chłopaki nas oszczędzają. Widzieli, że się trochę boję, więc stwierdzili, dobra panowie, nie strzelamy, nie pędzimy, nie gonimy.
Jak zwykle ściemnie, ale dobry humor nas nie opuszcza, więc właśnie o to wszystko w tym chodzi. To tyle na razie.
Niecodziennika ciąg dalszy. Dotarliśmy już na pokot, gdzie jest układany właśnie w tej chwili za mną. Tutaj pomocnicy układają cały pokot. Przybyli już chyba wszyscy myśliwi. Jeszcze troszeczkę musimy poczekać, żebyśmy mieli pewność, że na pewno wszyscy dotarli. No i odbędzie się uroczystość pokotu, gdzie zobaczymy, co tutaj upolowano tym razem w wielkich łowach Puszczy Żagańskiej. Jesteśmy na terenie szkółki leśnej, tym razem pokot nie odbywa się w centrum Żagania, ale w innym miejscu. Jest to miejsce bardzo fajne, otoczone dookoła lasem, więc mamy tutaj możliwość spokojnie celebrować swoje święto, jeśli tak mogę powiedzieć, uhonorować ustrzeloną zwierzynę, bo to jest dla nas najważniejsze. Zresztą już Wam pokażę, ile tu jest myśliwych.
Naprawdę jest tutaj nas bardzo wielu. Szacuje się, że jest około 300-350 osób, które polowało dzisiejszego dnia. Także jest naprawdę sporo ludzi. Polowanie odbywało się w 10 kołach. Było naprawdę bardzo fajnie. Towarzysko. Nie zawsze wszędzie udało się coś upolować, ale to nie o to chodzi właśnie w czasie takiego święta myśliwskiego. Jeśli jest zwierzyna pozyskana, to jest fajnie. Jeśli jest inaczej, no też jest dobrze. Ważne, żebyśmy spędzili miło wspólnie czas i razem docenili piękno przyrody. Witam Was w kolejnej części mojego niecodziennika. Jest ze mną dzisiaj, jak masz na imię?
Dominika.
Dominika. Dominika ma tatę, który poluje i mamę, która zaraz będzie polować pewnie, tak?
No.
Oglądasz program Darz Bór?
Tak.
Podoba Ci się?
No.
Super, a dzisiaj polowanie? Tata co zrobił dzisiaj na polowaniu?
Złapał nogę dzika.
Ustrzelił dzika.
No.
Kurczę, i został królem polowania.
No.
No i zobaczcie, mała pięcioletnia dziewczynka wszystko dokładnie wie. Jest to super. Bardzo mi się to podoba, że rodzice są w stanie przekazać tak wiele wiedzy. Bardzo ci się tutaj podoba?
No.
No, będziesz kiedyś myśliwym? Dianą będziesz?
No. Jak to jasne.
No kurczę, bardzo się cieszę z tego powodu.
No.
No teraz możemy razem pomachać tam do wszystkich. I co im mówimy wszystkim? Darz Bór.
Dasz ból.
Darz Bór, do zobaczenia.